Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla wszystkich osób ze znaku Skorpiona na kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy najpierw pierwszy tydzień. Ósemka miecza oznacza sytuację ograniczającą, ale to może wynikać ze schematów myślowych, ponieważ jest to karta myśli. Yy, sytuacja ograniczająca, ale taka, od której można odejść poprzez zmianę myślenia. Tutaj będzie ta sytuacja wymagała odwagi, czyli będzie to pewna lekcja, ale też kreatywności. Jeżeli odważycie się zmienić coś w sobie, przede wszystkim swoje myśli i schematy myślowe, będziecie w stanie wykreować, ale to też do tego potrzeba trochę odwagi, trochę zdecydowania, żeby coś wykreować takiego, co spowoduje zmianę na lepsze. No ale tutaj pójdziecie do przodu. Mówi Rydwan, że pójdziecie do przodu, z tym, że tu jeszcze trzeba będzie ujarzmić te przeciwstawne energie, czyli skrajne emocje przede wszystkim oraz wszelkie skrajności doprowadzić do zgody. Do zgody. Musi być zgoda wewnątrz nas, aby, abyśmy mogli ruszyć do przodu. Czyli przede wszystkim, tak jak mówiłam, chodzi tutaj o ujarzmienie emocji, ale także o doprowadzenie do jedności ciała, umysłu i ducha. Wszystko musi być w jedności, w zgodzie, w harmonii. Jeżeli ojej, jesteśmy w stanie osiągnąć tą harmonię, to i do przodu ruszymy też. Z tym, że tu jest jeszcze energia rozstań lub energia załatwiania czegoś lub konieczność odwagi znowu, tak jak tu mówiłam, że potrzeba tutaj odwagi, żeby coś zmienić. Przede wszystkim zmienić w sobie, ale także tutaj będzie konieczność odcięcia się od czegoś. Może od starego związku, może od starej pracy, może od jakiejś sytuacji lub jakichś zachowań, jakichś reakcji, bo tu też reakcje są bardzo ważne. Tu mówiła, mówił Rydwan, żeby nad emocjami zapanować, bo to, w jaki sposób reagujemy, skutkuje no czasami niestety w niekorzystny sposób, bo jeżeli reakcje nasze są zbyt wyolbrzymione, zbyt nerwowe, zbyt negatywne, to może skutkować to w negatywny sposób. Dlatego od tych reakcji <clears throat> takich wyolbrzymionych, negatywnych należałoby się odciąć. A jest to również karta no, rozstań, tak jak mówiłam, czyli być może trzeba będzie się rozstać z kimś lub z czymś.
Zobaczymy drugi, no to jednak, jednak możliwy rozwód nawet jest dla niektórych. Dla niektórych, no nie dla wszystkich, wiadomo. Yy, lub załatwienia, załatwianie jakiejś sprawy urzędowej lub sądowej. Yy, tu znów jest yy, energia odcinająca, czyli coś tu trzeba będzie od czegoś się odciąć, żeby pójść w stronę spokoju, w stronę zadowolenia, w stronę yy, takiego panowania nad swoim życiem też. No tam była mowa o tym, żeby zapanować przede wszystkim nad emocjami, bo jak panujemy nad emocjami, to wtedy panujemy nad swoim życiem i tu już jest to pokazane w drugim tygodniu, że tutaj już panujecie nad, nad sobą, nad swoim życiem, ale najpierw trzeba będzie załatwić to, co jest do załatwienia. I wtedy idziecie w stronę zadowolenia. Tutaj może się pojawić większa stabilizacja, większy spokój, większe zadowolenie, zaspokojenie potrzeb, decyzyjność duża tu jest pokazana wasza. Możliwa podróż również jako jedna z opcji, ale zmiana nie musi wiązać się z podróżą. To jest po prostu zmiana, korzystna zmiana, y, która y, powoduje większy spokój, tak jak mówiłam, większe zadowolenie. O, jeszcze tu coś do załatwienia, jeszcze coś do wyrównania w trzecim tygodniu się pokazuje. Ale w rezultacie tego wszystkiego tutaj jest, jest jakaś stabilizacja, więc to nie jest źle. Z tym, że tu po drodze macie piątkę kieli-, kielichów, co oznacza, że będziecie płakać nad rozlanym mlekiem lub winem lub czymkolwiek, co się tam według Was nie udało. Ale to, to zależy wszystko od postrzegania, od spojrzenia na sytuację, od perspektywy patrzenia. Także no tutaj trzeba zrównoważyć jakieś energie, albo ktoś wam, albo wy komuś. Czy to w pieniądzach, czy to w jakiejkolwiek innej formie, może w formie zadośćuczynienia. Możliwa jest sprawa sądowa, tym bardziej, że tam wcześniej były te energie odcinające króla mieczy i królowej mieczy. Może to być sprawa sądowa lub urzędowa lub sprawa międzyludzka do załatwienia. No i tu będzie ten moment smutku, czy jakiegoś rozczarowania, bo może nie wszystko będzie takie idealne, tak jakbyście chcieli i tak przynajmniej będziecie uznawać, natomiast potencjały są tutaj, więc tu trzeba zwrócić się w kierunku potencjałów, w kierunku tego, co jest możliwe, w kierunku tego, co można zrobić, w kierunku tego, co może dać szansę na lepsze życie, a tutaj poczucie stabilności jest pod koniec tygodnia, więc tutaj, no ale jest to też takie ściskanie energii, no nie dam nic nikomu <laughs> na zasadzie, więc no może po tym, jeżeli ktoś ma sprawę sądową oczywiście, W kwietniu, no to tutaj jest takie zaciskanie energii, nie dam nic nikomu, natomiast mm, jest to też karta stabilizacji finansowej, więc no nie jest to zła energia. Tyle tylko, że po prostu niepotrzebny ten ścisk, to zaciskanie energii jest tu niepotrzebne, ale już trzeci tydzień to widzę ładnie się zaczyna. O tak, ładnie się zaczyna. A tu trójka mieczy, no i ładnie się kończy, o proszę. Czyli ten, który to już jest tydzień, żeby mnie pokręciła, czwarty, czwarty. Czwarty tydzień ładnie się zaczyna, bo wraca do Was jakaś taka fajna energia. Tu macie podwyższone wibracje, większą pewność siebie, zadowolenie, przedsiębiorczość też, mm, takie działanie z optymizmem. Mm, wasze działania zyskają nową jakość, dzięki czemu Wasze życie w tym momencie tutaj też zyska nową jakość. Tu będzie satysfakcja, będzie też mm, taka, taka aktywność, aktywność będzie, dużo działania. No też namiętność wzrośnie, też, też. No ale ponieważ jest ta trójka mieczy, więc no znowu muszę przerwać tę, no, tą dobrą muszę, to znaczy nie ja, no tak karty pokazują, że tutaj mały przerywnik jest, no jakaś, jakiś problem, czy to konflikt, czy zranienie, czy mm, jakakolwiek trudna sytuacja, no, która spowoduje, że znowu tutaj nie, nie będziecie się najlepiej czuli w, w tym momencie. Natomiast karta ta mówi, że najczarniejsza godzina nadchodzi tuż przed świtem i ten świt, no to faktycznie już tu widać. No już tu widać w tym ostatnim, w końcówce ostatniego tygodnia kwietnia widać, że jest dużo radości, jest jakiś, jakaś okazja do świętowania, czyli może w końcu Wam się coś uda, a może będzie jakaś inna okazja, czyli może to być spotkanie w gronie miłych osób. Dużo radości, śmiechu, no też powrót do zdrowia, ale tutaj król buław też o tym mówi. Między innymi, czyli jeżeli ktoś na przykład ma problemy zdrowotne, to tutaj w tym czwartym tygodniu widać możliwości powrotu do zdrowia, lepsze samopoczucie, za wyjątkiem oczywiście tej trójki, trójki mieczy, która wynika z jakiegoś problemu, czy, czy ym, konfliktu, czy ewentualnie zranienia. Ale trzeba pamiętać, że tu ten świt nastąpi, tak, że tutaj się nie załamywać, bo tu świt nastąpi. Tu jest pokazane w formie radości. W formie radości, no ale jakby ktoś miał tu niedosyt, że tej radości, no to jeszcze, no bo radość jest, tylko jakby ktoś miał niedosyt, że nie ma czegoś więcej, to jeszcze może zobaczmy, co na pierwszą połowę maja. Na pierwszą połowę maja, tu już z innej talii mamy karty. Kapłanka Królowa Buław, bardzo dobre energie w sumie, z tym, że no kogoś tutaj może, dla kogoś może to być też niewystarczające, bo tu No, zależy, na czym komu zależy, natomiast tutaj jest mowa o zwróceniu się do wewnątrz, do słuchania głosu intuicji, czyli tutaj wzrośnie wasza mądrość, ale trzeba do tej mądrości wewnętrznej się odwoływać, bo jeżeli zapomnimy się do niej odwołać, no to my nie skorzystamy z tej swojej mądrości, a tu trzeba będzie skorzystać i, i bardzo dobrze, bo jest królowa buław, czyli znowu wzrost wibracji, tak jak było tam pokazane, król buław był na kwiecień pokazany, tak tutaj na pierwszą połowę maja jest pokazana królowa buław, która jest pewna siebie, która jest zadowolona, czyli jest zadowolenie w tej pierwszej połowie maja. Pokazuje się, jak długo będzie trwało, to potem zobaczymy za miesiąc, ale pokazuje się zadowolenie, pewność siebie, atrakcyjność też, przyciąganie płci przeciwnej lub klientów, jeżeli chodzi o pracę, możliwość realizacji marzeń, bo tu jest ta moc, macie tu w sobie moc, tu w kwietniu ją macie, w maju ją macie, macie w sobie moc realizacji własnych marzeń, czy pomysłów, czy osiągania jakichś celów. No i karta zdrowia jest to również, także karty zdrowia tu się pokazują. Jeżeli ktoś ma problemy ze, ze zdrowiem, to tutaj aż trzy karty pod koniec czytania się pokazują. Tam wcześniej pewnie też coś było. No ten cesarz też chory nie jest. <laughs> Chory nie jest. Nie wygląda na chorego. No tu mamy kartę spokoju, takiego zadowolenia też wcześniej. No ale już nie będę się cofać, żeby tu nie powtarzać w kółko tego samego. Reasumując, macie powrót do zdrowia, macie powrót sił witalnych, powrót radości, powrót możliwości realizacji waszych marzeń, pragnień. I co jeszcze? No takie spotkanie to, to może być pod koniec miesiąca w gronie znajomych, czy w rodzinnym gronie jakaś radość. No możliwy też romans. Są tu też aż trzy karty, które wskazywałyby na możliwość romansu. Też jako jedna z opcji. Kto nie chce romansu, <clears throat> to nie musi w to wchodzić, ale ja mówię, jakie są opcje dla wszystkich, a każdy wybierze to, co dla niego najlepsze oczywiście i to, co uważa za słuszne, ale tutaj macie wigor, macie wigor, macie energię, taki optymizm, też dużo optymizmu, radości. No tej radości się tu trzymajmy, tak? Więc życzę tej radości i zdrowia. Zapraszam również do subskrypcji kanału, bo nigdy tego chyba nie robiłam, no to, no to wreszcie może zaproszę, może ktoś zasubskrybuje jeszcze. I cóż, spotykamy się za miesiąc. Do usłyszenia.